Cześć. No to kolejny etap tego szalonego poddasza pokoju. Jestem już na etapie kończenia konstrukcji. Chwilę powiem po prostu, co zostało zrobione, jakie też są błędy, które też ja popełniłem. No wiadomo, okna standardowo. Tutaj trzeba było wycinać. Tutaj widzicie, między tymi wspornikami wszędzie po prostu profile, żeby potem nie wiem jak to jeszcze będę płytował, wcinał się w te, no, żeby te elki jakoś tam zachować. To już nie robiłem na tych wspornikach mankietów, po prostu to już zacząłem trochę robić paro. Tutaj po prostu przykleiłem do profili taśmę KB1 i potem na końcu jeszcze przyjadę uszczelniaczem double fitem Sisovera. Już po prostu no, nie miałem siły, żeby to jeszcze te mankiety, a tyle jest tego, to były chyba po prostu wieki bym spędził. Więc zobaczcie, wszędzie po prostu profile między tymi. Tutaj mi zostały jakieś UW, CW, no to dałem między ten, żeby to wykorzystać. Tutaj po prostu no tutaj belki koszowe, no to użyłem tych profilów narożnikowych Knaufa pierwszy raz, no bardzo dobrze, to się idealnie to sprawdziło, nie wiem jak miał tutaj robić to, łączyć na udekach, no kaszana by była. Ale tutaj wszystko zabudowane jest. Tutaj teraz chodzę i po prostu dodaję wkręty, bo przykręcałem na początku na czarnuchy. Po prostu nie miałem wkrętów, musiałem pozamawiać. No teraz po prostu dodaję tutaj, żeby nie było tak, że zostawię z czarnymi wkrętami. Po prostu miałem tylko na początku czarne wkręty, musiałem pozamawiać i z drugiej strony jak tam leżałem na podłodze, czarne wkręty zdecydowanie się łatwiej wkręca, po prostu jak ja nie miałem tam dojścia, więc zdecydowałem się na taką opcję, że kręcę czarnymi wkrętami i później na końcu, jak będzie cała konstrukcja, będę dodawał po prostu odpowiednie wkręty, tam 4 jakieś podkładkowe, nie wiem, z paksów nie zamawiam, bo inwestor tutaj każdy grosz się liczy, więc jakieś po prostu 4 na 40. Tutaj mam Akurat wkręt ma z 4 razy 40. Więc te odzę teraz po prostu dodaję. Więc wszędzie tutaj jeszcze nie ma, parę są po prostu czarnuchy ponakręcane, no ale będzie to dodane, będą tamte wkręty. Mówię z tego względu, że po prostu łatwiej się wkręcało, ja tutaj leżałem jakieś pozycje takie karkołomne na podłodze tam po prostu, żeby te profile tam poprzykręcać, więc to by było łatwiej. No tutaj teraz jest po prostu kaszana, bo tutaj przylepiałem taśmę, stał od tamtej strony, tutaj paro wychodziła, ja nie wiem, źle to po prostu podszedłem do tego, z tego względu, widzicie, że pierwszy raz coś takiego mnie spotkało, więc nie wiedziałem, jak tutaj się za to zabrać. Mogłem zrobić całą konstrukcję, chciałem mieć jakiś po prostu punkt odniesienia, bo tutaj nie było nic. Więc sobie zrobiłem sufit i wypuściłem tutaj parę, ale mogłem sobie zrobić jakiś kawałek płyty, nakręcić, żeby mieć jakiś punkt odniesienia, potem to po prostu po całości połączyć, a tak jakieś takie sztukuję, tutaj wypuszczam folię, przyklejam do tej płyty i na tym potem po prostu to łączę tutaj na płycie, jakieś takie no dziwolągi. No i tutaj jest na pewno moja wtopa największa, że na belce koszowej po prostu wyszło mi, że tutaj są te wsporniki, nie wyszło na środku, tylko jest przekoszone. Z tego względu, że chciałem trzymać się tutaj po prostu na suficie, żeby te odległości z jednej i z drugiej strony były razem. Tutaj sobie wymierzyłem traserem i niestety tak mi to wyszło. Jakby nie było wsporników, wiadomo, nie byłoby tego widać. Belka koszowa byłaby schowana, ale tutaj, żeby to wszystko, te wymiary mi się tutaj zgadzały, więc tak, no można było to po prostu zrobić. Ja mówię, zrobić po prostu, mogłem zrobić tą pierwszą tutaj tą stronę i potem po prostu tego, ale jechałem najpierw, poszedłem tą stronę i tutaj skos był równo, nie miałem punktu odniesienia, więc po prostu wyznaczyłem sobie skos tutaj na tej ściance działowej. No i potem po prostu płaszczyznę równo z oknem. To znaczy trzymałem się wymiarów okna, tak, żeby z jednej i z drugiej strony tutaj w framugi był ten sam wymiar. I tak już ta płaszczyzna skosu taka była, więc tutaj, a nie miałem tej taśmy, więc dopiero teraz 2 dni temu przyszła, przekręciłem i patrzę, tutaj taki ząg, no niestety. Tak to wyszło, inwestor to po prostu przyjął, no ale to jest to moja jakaś tam osobista porażka, że tak to wyszło.
No więc to tyle na razie. Prace trwają, paro zakładam, przykręcam wkręty na te wieszaki do tych czarnych wkrętów. No i kleję paroizolację i potem po prostu zacznę płytować. Zrobię jakiś filmik po prostu jeszcze na koniec, jak to po prostu po płytowaniu wygląda, bo tutaj to ja też na razie nie mam koncepcji. Tutaj wszystko idzie nierówno. Będę się chyba wcinał między tymi tutaj dwoma, więc nie będzie krawędzi oryginalnych, raczej będę się ścinał, bo ja no nie wyobrażam sobie, żeby wszystkie tutaj płyty po prostu robić L-kami, wchodzić. No nie wiem, nie widzę tego jeszcze. Cały czas myślę o tej koncepcji, jak to zapłytować tutaj po prostu z tyloma wspornikami na jednej, które podpierają po prostu te krokwie. To tyle. Na razie, cześć.